To był bardzo ciężki mecz i taki się zapowiadał od kilku tygodni. Bo było to starcie tak jakby bezpośredniego przeciwnika, tak, o miejsce w tabeli. Także całe szczęście udało się utrzymać tę pozycję, ale troszeczkę tutaj musiałyśmy zostawić na parkiecie. No zawsze ciężej fizycznie jest grać tiebreaki niż mecze trzy zero, tak? To jest, to jest jasna sprawa. Ale myślę, że wymęczyłyśmy to do końca. One były zmęczone tak samo jak my byłyśmy zmęczone, także to była równa walka do ostatniego punktu.
Co się wydarzyło w tiebreaku? Prowadziły się naprawdę sporą liczbą punktów i nagle gra usiadła. Co się wydarzyło?
A lubimy w zespole naszym takie, takie przestoje, które się no niestety zdarzają dosyć często. Mam nadzieję, że będzie ich coraz mniej. No ale zdarzył się również dzisiaj. Od stanu dwanaście bodajże sześć albo dwanaście pięć. No na równą walkę. No słabo, aczkolwiek na szczęście ostatnia piłka należała do nas.